Zawsze chciałem jechać do Ameryki i mówię, jadę, ale nie za wielką wodę, tylko do tych na ulicę Wałową. Ameryka Cars, najlepsze wypasy, zobaczcie. Texas! Take me out to the ranger, let me higher. Najlepszy strażnik Teksasu to jestem ja. Ameryka Cars, najlepsze kurwa wypasy w całym świecie, w całej Ameryce. Amerykanie nie mają takich amerykańskich aut jak my, tu, w Tychach, na Wałowej. Zapraszamy na prezentację tego białego konika. Amerykańska ikona, amerykański sen się właśnie teraz spełnił. I to w Tychach, na ulicy Wałowej. Zapraszam.
Ask me, who give me it to use, I tell you.
Now this is for the boys on the street.
You don't have no heart.
Ale zjeżdżam.
Ask me, who give me it to use, I tell you.
Now this is for the boys on the street.
Zapierdala koń na biegunach. Hej! Jak widać, moi państwo, panowie z Ameryka Cars to są bardzo dobre chopoki i mają bardzo ładne autka. I nie będziemy kłamali. Rzeczywiście, te autka delikatnie są puknięte, ale tylko delikatnie.
Uuu, kosmetyka, ptok nasrał, mucha się zesrała i to są jedyne wady. Powiedzmy sobie szczerze, auta zrobione są rewelacyjnie. Sam bym chciał takim Amerykanem jeździć. W tych pieniądzach już chyba nie muszę mówić, że rabat na Przema Znawcę, że oni wszystkie leasingi, wszystko załatwiają. Ubezpieczenia, przeglądy, papiery, opony, wszystko, wulkanizację, wszystko, czyszczenie, wszystko, wszystko jest w pakiecie. Za darmo. Wystarczy tylko kupić Mustanga, położyć zielonych papierów dorców, a reszta jest za darmo. Tak, zaczynamy tego wypasa testować teraz. Hu, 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 hu. Opinia o Mustangach jest taka, że Mustang jak wyjeżdża z salonu, z fabryki, to jest pokrzywiony. Ale jak jest prościutki, to znaczy, że był puknięty. I z tym egzemplarzem jest tak samo! Linie co do milimetra, co do centymetra, co do metra. Zbieżność normalnie można w tym samochodzie ustawić na linkę. Rewelacyjnie. Do tego chciałem dodać, drodzy Państwo, niesamowicie, być może nieważną, dla mnie jedną z ważniejszych rzeczy. Chromowane felgi, koła o rozmiarze dziewiętnastocalowym, nówka opona, naleśnik, kluski jest tyle, że na cztery sezony wystarczy. Opona z dwa tysiące dwudziestego roku. I też taki rok mamy. Przód auta groźny, kurwa, naprawdę jest groźny. Strach patrzeć, zęby zacisnąłem, dlaczego obsrałem się z wrażenia. Panie, kurwa, e, panie. Linia, no nie, do co, do co wam mam powiedzieć? Powiem wam tylko tyle, że nie mogło mi się trafić nic lepszego niż amerykański Ford D. D, das, nie, bo to z angielskiego. Za Mustang. Drodzy Państwo, po wejściu do środka trzeba parkować w poprzek na dwóch miejscach. Drzwi są tak ogromne, że otwierając na pewno zajebiemy końcówką yy, auto, które stoi z boku. Nieważne, to się polakieruje. Powiedzmy sobie szczerze, skończyło się babci sranie z tą starą amerykańską motoryzacją, że do chuja w środku, że gówno. To tak pierdoli tej. Ja wam powiem tak, tu jest wszystko jak w nowym aucie. Mięciutkie to wszystko, deseczki, zegary wyskalowane. No, monitorek jest tak, jak powinno być w europejskich autach. Nie ma dotrzymania tu tego, a ta łapa nie najebana jest, dobra i to mi się podoba, ale ten trening na siłowni. Tu prezentacja auta Mustang! Texas, ła! Jest kurwa, to tak robi Chuck Norris, tak zapierdala z półobrotówkami Chuck Norris. Od samego Chucka. Dallas, Texas, Ranger. Tam taram, tam tararararara. Dyfuzory, cztery rury, światła LEDowe, czujniki parkowania. Taką sytuację można zastać w tylnej części tego oczywiście amerykańskiego Mustanga. Forda Mustanga. Nie kurwa dwa trzy EcoBoost, tylko pięć zero V osiem. Tak się chłopaki bawią z Ameryka Cars, takie toczki sprowadzają. Igły! O, tu zrobimy też z tłumików.
No dawaj.
Woo! Woo! Test tłumików zgrany na sto procent. Jest bujana, jest impreza. Strzelał tłumikiem jak nikt. O, idziemy w prawo. Jest pięknie, jest cudownie. Auto mieści się naprawdę rewelacyjnie. Powiem tak, skończmy z pieprzeniem tak, że na przykład, moi drodzy, w środku Amerykany mają źle. To się zmieniło, to już się dawno zmieniło, tego już nie ma. Teraz jest pięknie, skórki, monitorki, nawigacje, wszystko, panie, jest. Pogubiliśmy się tu, panie, no tu to my nie wyjadymy, panie. A tak mówicie, że Amerykany tylko samymi automatami, a to ząg. Znowu pieprzycie, a nie wiecie. Manual, rewelacyjnie, fajny monitorek, tutaj takie naprawdę sportowe dzinksy, dzinksy i to mi się naprawdę podoba, tak. Start, stop, engine, ładna kierownica z Mustangiem, nie z klaczką, z Mustangiem na środku. Guziczków sto pięćdziesiąt, nie wiadomo o co chodzi, ale to mi się jak najbardziej podoba, tak? Drodzy Państwo, wszystko tu wywietrzyki ładnie, tu odziane takim troszeczkę chromikiem i to mi się jak najbardziej podoba. Tu wszystko miękkie, napis Mustang, ładno, tu trochę plasticzek jest, ale jak najbardziej podłokietnik miękki, ze schowkiem, spalanie małe. Powiem wam tak, teraz pokazuję trzynastaka. No to kurwa, ludzie, trzynastaka? Na pięć zero? V osiem? Ja pie... Nic, za darmo. Pięknie. Bardzo ładnie mi się tu wjedzie tym samochodem, bardzo ładnie. Auto naprawdę ma rewelacyjnie ze strony zawieszenie. W życiu mi nie mógł powiedzieć tego o Mustangu, ale o tym, o tej igle z Ameryka Cars jak najbardziej tak. Pięknie się jeździ. Jedziemy, powiem wam, drodzy Państwo, jedziemy po drodze nierównej. Nie ma luzów, jakiś pierdół, auto jest zwarte, gotowe. Do tego właśnie, do tego, żeby mu pierdolić gazem do deski. Dokładnie. Uhuhu. V osiem ze Stanów gadają jak najlepiej. Lepsze kurwa nagłośnienie Przemo Znawca niż Harman Kardon. Dokładnie. Jest pięknie, biegi wchodzą jak masełko. A, uwielbiam. I trzyma się tej drogi, i trzyma się tej gleby, i wygląda, i białego Mustanga nie widziałem nigdy, żem nie widział. A teraz mogę latać, panie, białym Mustangiem. To mi się podoba. Fajnie jest w środku, fajnie wykończony, fajnie brzmi, niewiele kosztuje, jest igłą, czyli ino brać.
Ależ on idzie! Chciałem dzisiaj zakończyć tą przygodę tym amerykańskim snem. Bardzo mi się podobała jazda. Niesamowicie przyjemne chłopaki z Ameryka Cars. Polecamy oczywiście, mówię szczerze, kupować wielkie rabatixy na przemoznawcę i polecam tego, polecam, kurwa, polecam tego białego konika. Ciao, Tychy, ulica Wałowa, Ameryka Cars. Znajdziecie to w całym internecie.